Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady: zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Witajcie! Zapraszamy Was na kolejny materiał z naszych wypraw. W tym odcinku zabierzemy Was do opuszczonych budynków należących do byłych koszar wojskowych, które powstały w latach 1885-1895. W skład ówczesnych koszar wchodziło 8 dużych budynków mieszkalnych i kilka gospodarczych. Garnizon dysponował własnym szpitalem, a także piekarnią. W 1900 roku został dobudowany drugi zespół budynków koszarowych. Budowniczymi tej części koszar był żydowski przedsiębiorca Bombel. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku koszary użytkowane były przez 18 Pułk Piechoty oraz 26 Pułk Artylerii Lekkiej, które wchodziły w skład 26 Dywizji Piechoty. Podczas II wojny światowej koszary zajmowane były przez wojska okupanta. W latach 1942-1945 stacjonowała w koszarach jednostka kwatermistrzowska. Po wojnie kompleksy wojskowe były wykorzystywane przez Wojsko Polskie. Jednostkę zlikwidowano pod koniec lat 90. XX wieku. W tym odcinku pokażemy Wam pozostałości, które zostały po dawnych koszarach i po ich świetności. Obecnie są to zapomniane pustostany. Tak więc zapnijcie pasy i ruszamy w podróż.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Witajcie, z tej strony Grupa Urbex Moją Pasją.
Siemaneczko.
Jesteśmy właśnie przy opuszczonych koszarach wojskowych, ale oczywiście zanim zaczniemy eksplorację, zachęcam Was standardowo, byście nasz kanał zasubskrybowali, kliknęli dzwoneczek, byście mogli na bieżąco, zostawili łapę w górę, jeśli ten materiał Wam się podoba, piszcie, jak macie jakieś ciekawe lokalizacje na naszego Facebooka, Instagrama oraz bloga, linki poniżej opisie filmu. Tak więc jedziemy!
Zaczynamy!
Tak więc, moi drodzy, to są dawne koszary wojskowe. Tam jeszcze jakieś są budynki, w ogóle tam na wprost jakiś budynek jest, nie wiem, czy on nie jest nieopuszczony, bo tam...
Patrz, tam jest opuszczony, tam i tam jest jakiś wyremontowany chyba.
Tak. Bartek dzisiaj naszym covidowcem jest.
Tak.
Będzie przeprowadzał inspekcję miejsc opuszczonych, czy są zakażone. Dobra, tutaj zaczniemy od środka tutaj, z tej strony. No właśnie. No, coś to musieli tędy wprowadzać.
Ale jest taki winny.
Tutaj pewnie przewozili jakieś tej rzeczy możliwe tam. Ta, możliwe, no. Tutaj wiecie, no koszary wojskowe, tutaj też ludzie normalnie przecież mieszkali. O, jakiś wózek dziecięcy. Tutaj to uwaga, bo jest droga. Tam w ogóle obok jest jakaś baza chyba. Tam widać armaty. To teren wojskowy tam musi być.
To nie wchodzi.
No nie. Ale fajne te obrazki tutaj na dole, takie jakieś jazz, coś. Na dół potem najwyżej zejdziemy, teraz na górę spróbujemy.
O, tutaj jakiś sklep był.
O, to mi się podoba to miejsce. Fajnie wygląda, fajne takie efekty tutaj. Fajny, no, musi być fajny syf. Tu jesteśmy, na górze.
Uważaj.
Spoko, spoko. Tu już ktoś pewnie napisał język.
Łaciński polsko.
Tak, opisie. Tam zobacz, że fajne jest.
O kurde.
Tutaj mamy jakieś... O, to nie jest to związane z wojskiem?
Tak, coś.
Coś takie, jakiś kalendarz.
Ja coś na to.
Tak wygląda to może, jakby było jakieś...
A, tu jakieś księża.
A, to nie jest
2008.
to nie jest z wojskiem związane. Stary rok, już dawno temu.
Chcesz dziurę?
A tutaj jeszcze było pewnie coś, jakiś syp, coś jeszcze leciało może na niższe poziomy.
A to muszę uważać.
No.
Dziury to nie lubię.
A no. Fakt. Tak, tam jest jakieś jeszcze... No bo w sumie weszliśmy na pierwsze piętro, weszliśmy, a to jeszcze jest poziom niżej coś.
No jest, od drugiej strony można wejść.
No.
Taka piwnica jest.
Toki tutaj.
RTS.
Kurde, Belmo.
Nie. Łąka klucza.
Widzieliśmy na zdjęciach, że jakieś tutaj dokumenty były, ale możliwe, że zdjęcia były sprzed paru lat i to wszystko zostało stąd po prostu wyniesione i rzeczy pisać nas to tam nie dotyczy, nie? Nasz urbex jest antypolityczny i anty jakiś rasowy.
Antykowidowy.
Antykowidowy, tak. Kochani, słuchajcie, na urbexie się covidem nie zarazicie, bo to miejsce opuszczone, tu nie ma ludzi. Więc to jak można się zarazić? Taka ta halka, bardzo, bardzo mi się to podoba, to miejsce.
No, ale tutaj coś musieli... Nie, coś tutaj.
No mogli tutaj coś z góry tutaj leciało pewnie coś, na pewno coś tutaj opuszczali.
Jakiś kość czy coś. Co znalazłem? Teatr Mrożek, 94 Toruń.
O.
Laureaci Jan Englert.
Zrób ten, nie?
Zdjęcie wiem.
No zrób, możesz zrobić. Nie, fajna taka hala, fajnie to tak wygląda, bardzo interesujące, ciekawe to jest.
A tu jest chyba, ej, coś znalazłem jeszcze.
Co tam znalazłeś?
Tam jakaś chwilę
Którego roku patrzyłeś?
9-4 tutaj był rok.
A tu jakiś, a, to rysunek jakiś.
Tu jeszcze jest kolejne wejście na górę.
Mateusz, jakiś tam, już nie będę nazwiska, 13 lat.
No fajnie to wygląda, tylko właśnie no nie ma żadnych dokumentów, nic, ale no to takie obiekty też są interesujące, też jest historia tutaj, nie? Po prostu kawał historii w tym miejscu. Ty mamy gości, gołębie, ale zaraz może na górę, na górę, co potem dół na końcu już zwiedzimy.
Tak.
Wyżej, piętro wyżej.
A muszę jeszcze z leśniczówki wstawić do siebie na profil, bo mnie jeszcze nie wstawiłem.
Pokaż mu mocowania.
Ale fajny kaktus, czaszka.
Opa, i dach można wejść. Ale kozak, ja już wiem.
Na dach?
Żebyś się nie zabrał.
Tylko wiesz co, uważaj, wiesz na co, nie?
No gołębie.
Tam gołębie to tam wiesz, gołębie ludzkie.
To on ci mandatu nie da. Na ludzi. A to nie wyłażę, nie chcę.
To silne.
Mi się nie chce, wiesz. Ja jestem zbyt, zbyt rzutliwy w tym Białymstoku.
No ta, bo tam są te, tam są mieszkania, nie? Żeby ktoś nie zauważył, że wchodzimy, ale dobra.
Dobra, czekaj.
Czekaj, odwróć się.
Wyminę cię.
O.
To będziesz miał już, o, wiesz. Gitara, dobra. Możesz, Dawidzie, wracać z powrotem do nas, bo już za tobą tęsknią ludzie.
O, to są te zrzuty.
Zrzuty z góry?
Tak, kurde.
A, no. Też fajnie to wygląda. I tutaj zrzucali coś, właśnie to już pozapychane. Zobacz, on tam coś krzyczy, Dawid.
Co? Gdzie ty jesteś?
Chłopaki tam coś kombinują, pewnie jeszcze na dachu. Nie no, fajnie to tak wygląda. Tu jakieś kable były, jakieś rury.
Pytanie, co oni tu mogli zrzucać? Może. 100 lat. Matl. Wiesz co, no mogło tak być, ale to wiesz, też do końca tego nie będziemy wiedzieć. Teraz
Patrz, tu miałeś... A nie, to żarówki.
można gdybać. A tu wiesz, wszystko wieje, tu przeciąg.
Góry będzie fajny widok.
Tu jeszcze wyżej. A Dawid już wrócił? Czy został?
Stoi na tym dachu.
Na dachu stoi? A. Chce nas pewnie uwietrzyć, jak wchodzimy. Dawid, pomachaj. <laughs> Siema. Dobra. No fajne tu widoki są z góry, bez kitu.
No chyba zdjęcie zrobimy. To tak by się wychylił, ale się...
Tu mam... O! A tu coś dla Bartka. No. Fajne widoki, zobaczcie. Piękne miasto, fajne widoki, tylko tu jesteśmy trochę widoczni.
Nie.
Tam za mną są te jakiś teren wojskowy, gdzie są te armaty.
Stabilne nie jest.
Komin. Wiesz co, gdyby nie wiało, to może byłoby lepiej wejść, nie? Tak wiatr wszystko.
To jest druga. Druga tu jest niestabilna.
No.
A, bo ty nagrywasz.
Fajnie to wygląda. No to tamte budynki się może też uda nam zwiedzić. Ten pierwszy już budynek mamy, co nie, Marto?
No jak?
No. Super. Marta naszym gościem jest dzisiaj. I Karolina. Razem z nami eksplorują dziewczyny nasze ukochane. Nie no ładne, ładne na tym dachu, ładne widoki będą.
Telefon mój.
Tam na dachu ktoś chodzi, nie wiem czy to z bronią, czy to ASG. O, czy to jakiś wojskowy nie jest. Może grają w coś, ale nas wyhaczył ten gościu.
Prędzej się wywnimy.
Nie, no dobra.
Ja tam pójdę.
Nie, dobra, nie, bo on tam... Dobra, nie będzie tam chodzić, dobra. Tam ktoś jest, ale dobra, to nic się chyba nie stanie, dobra, tam. To by już nas strzelał. <laughs> Że weszliśmy. To nie ma, to nie jest napisane, że teren wojskowy jestem wzbroniony. No nie było czegoś takiego, nie? Jest tam jakiś gościu. Położył się. A nie wiecie, widzieli tam, to leży, widać go, leży. Nie, dobra, słuchajcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Już na dół? No dobra.
Dalej, bo już tam lęk wysokości w ogóle.
Nie, on nam nic nie zrobiłby, ten gościu. Nie, spokojnie. Patrz, Marta Mamoro to jest wojskowa dziewczyna.
To bardziej strażacka.
Wojsko. Nie, nie, spokojnie. Nie mogą nas strzelać, bo to nie jest teren wojskowy, to jest opuszczone miejsce, to nie było, że to jest teren prywatny, czy teren wzbroniony, że grozi, nie wiem. Spokojnie.
Marta, zobacz.
Dobra, schodzimy na dół.
Tak, dobra.
Zejdź.
Chwilę tam nerwówki było, ale jest okej.
Dziękuję.
Spokojnie, to jest normalna rzecz, że tam wiecie.
A ja się rzucam, ja się cały tam. A, w plecaku mam latarkę. Kochanie, potrzebujesz latarki?
Mamy tutaj latarkę, ja mam.
Ja wezmę jeszcze czołówkę, gdzieś tam miałem.
A tutaj takie widzę już korytarze.
Przetestuję ją, za dychę kupiłem kiedyś. Chyba wziąłem, no nie wiem.
No właśnie te korytarze widziałem na zdjęciach, to mi się podobało nawet, takie fajne z mogło fotki wyjść.
Dobra. Dobra. Uwaga, dziura.
Wiem, że jest dziura.
Ja mówię do Karoliny dziury. O. Ła, za dychę, ale ładnie świeci tu.
Tu mi się podoba bardzo, fajny, fajny obiekt, fajny ten korytarz.
O Boże, ptasior zaginięty.
No tu już nic nie ma takiego przejścia. Nie ma chyba.
No nie, to jest tylko te zrzuty.
No.
Tu jest chyba wyjście. A nie, to jest jakiś...
Korytarz tam się ciągnie. Co mówisz?
Zbiornik, opony stare.
Zbiornik.
Widzisz pod nogi?
No tam jakieś drzwi są fajne. Takie stare drzwi. Mogła być kotłownia, bo tak wygląda, no. Że takie coś tutaj się odbywało właśnie.
Bo chyba węgiel tu.
Znaczy no właśnie, no tam ten na dachu to mógł być albo wojskowy, albo po prostu jakiś gościu, który se wszedł i w ASG gra. Nie wiadomo, co on tam może tworzyć.
Nie wiem, to jakieś koniec zejścia jest.
Pozwała z bronią był.
No wyglądało tak, wiesz, no wiadomo, co on, jakie miał zamiary ten facet, nie? A ekipa chyba się nasza wróciła do nas do tyłu. Coś słychać. A, tu są te...
A my tutaj jesteśmy.
Przy tych twarzach śmiesznych.
Z Damianem.
Przy tych buziach.
Dobra.
Wiosna, suczka, kluska, postać literacka. O, kluska, to dla naszej koleżanki, która mieszka w miejscowości takiej podobnej, o takiej nazwie.
Plusa.
No.
Dobra.
To jest kitu.
Dobra, kolejny, bo to chyba wszystko jest.
Wierna suczka kluska. Dobra, tam chodzi facet po dachu, ale jakaś ekipa mi tam coś grają sobie, bo to słuchaj, sztuczną broń. Więc jest na razie ok. Nic nam nie grozi. Ale tu jakiś budynek jest, patrz tutaj na wprost. To musi być użytkowane, bo to tak nie wygląda, żeby nie było.
Pięknie to.
A pa, jest teren, widzicie?
No i potem...
Tu w lewo tego budynku tutaj, musimy tu.
Dupę mam brudną?
No, nie tylko dupę.
Kuję, kuję, ale damy radę. O, ty to już w ogóle jest taka cegła czerwona i to już konkretnie podewastowane.
Na górę to zbytnio nie wejdziemy.
No.
Znaczy tak,
Tu już po koszarach śladów takiego dużego no tam nie ma, tylko budynek zepsuty, że jest, nie?
wali się. Zerknij na dach. Na morzu.
Ta. Tu coś zamurowali.
Ej, byłem taki, nie?
Ta, takie no... Coś mogło tu być, ale nie wiadomo, może karcer, może areszt dla niegrzecznych żołnierzy.
Karcer jakiś może.
<laughs> Tak to wygląda.
Stare graby, wszystko ma.
O, nawet puszeczki są.
Jakieś widły.
Co są? A, stare puszki.
Jakieś puszeczki piernikowe.
A no, jakieś konserwy czy coś, ale to
Coś leży.
Nie, puszki rybne albo sherry. Serek albo kleje.
Prota. Coś tam.
żołnierki wcinali. Można wejść potem, tylko...
U góry trzeba uważać tam góry.
Dobra, puszeczki są dobre.
Nie, wejść tylko delikatnie, trzeba ostrożnie.
Ale tam sufit przygotowany.
Widzę, że jest porywane.
Już pourwali.
Ale przejdzie.
No, elegancko, tak.
No i tutaj to mogło być jakieś...
Po lewarach chodzili.
Jest trochę to zarwane, ale...
Po lewarach.
Coś tam mogło tu być, no.
Nie łaź po tym samym lewarze, bo ty ważysz 115 kg.
Ja tam spróbuję się wcisnąć. Uff.
Coraz wyższe schody są.
Tutaj uważajcie, na górze. Tutaj jakiś daszek. Poddasze. Tu jakiś od odkurzacza, jakieś pudełko. No tutaj jacyś bezdomni mogli nocować, bo są butelki, są jakieś ślady.
Andrzej, poczekaj.
O, tutaj widać jeszcze te budynki. Nie, dobra, muszę gdzieś zejść tam dalej.
No, chodzimy, to nie ma ogólnie ciekawe.
Tak, tylko teraz łaź, żebym ja nie zjechał. Przy swoich zdolnościach magicznych.
Możliwe. Że tak.
Kiwanki.
To taka
Jeszcze są widoczne stare.
A, tak
No. A, no tak, takie ten mogły być. Kantyna, ala coś tam.
Nie dotykaj.
No to jest tak ciągnie, fajnie. Patrz, tutaj jest
Co mówisz? To co?
Popatrz, jeszcze tam jest budynek. Opuszczony.
No jest coś.
No to jest tam gdzieś samolot.
Sporo tego terenu. I tam z tyłu też chyba.
Dobra, tam już chłopaki idą, sobie z nimi pogadaliśmy, wspólną fotę zrobiliśmy, więc nasze zdjęcie będzie na Facebooku. Chłopaki sobie ćwiczenia robili na terenie wojskowym. Pozdrawiamy tych panów, jeśli będą nasz film oglądać kiedyś na YouTube. Z Łowicza są chłopaki. A my zobaczymy, co tutaj się właśnie działo. Sobie strzelali i grali.
O no, fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie, że te zdjęcie mamy z nimi, fajna będzie pamiątka.
To dokładnie.
Trzeba zawsze się spytać się. Zawsze trzeba się zapytać dokładnie.
To chyba dzisiaj jeszcze nawet zrobimy na KFC albo
Tak, tak. To tam jeszcze coś jeszcze mamy zamiar pozwiedzać.
O, nawet i współrzędne.
Półzębne nawet.
Patrzcie, współrzędne mamy.
Tutaj dużo jest takich tych graffiti.
Czekaj, zdjęcie zrobię.
Palinka. Palinka, nie tylko palinka.
Skodunia, o proszę, skodunia nawet jest.
Co jest?
Skodunia.
<laughs> Skodunia.
No.
O, tutaj będzie wejście na górę, ale to wejdziemy zaraz.
Zobacz tu. Ktoś tu ma naprawdę duże ambicje.
O no, tak, bez komentarza to już wiadomo.
Wzrost ambicji.
Ktoś może ma małe oczekiwania, chce wielkie te.
To jest fajne. Złociutkie. Mniam.
No fajnie to tak wygląda.
No, ktoś tu się nieźle bawi.
No tutaj fajnie by było
Znaczy na pewno oni tutaj
Bo mi się już nie chce rozwijać.
swoją tu miejscówkę chłopaki mają. No i wiadomo, no każda jakaś ekipa swoje miejsca znajduje, nie? Takich ćwiczeń. Poligon, te sprawy, fajna rzecz. Jose Orzi. Jose, prędzej, Jose, Jose.
To są nawet
Ale no, dajmy, no puste, mamy puste ścianki, no, dokumentów, żadnych mebli.
To tu kiedyś był pustostan.
Pustostan typowy, już bez mebli, bez niczego. No ale no, korzystaliśmy to oczywiście, to zobaczymy, nagramy.
O kible.
Całe łazienki.
Jak komuś przycisnęło, to zapraszamy.
Uuu, ktoś chyba siedział i nie wytrzymało na nim.
Ale niestety wybuch był, ten, mina wybuchła, mina.
Nie, bo to ktoś, wiecie, dłuższe posiedzenie miał, odpalił papieroska. Nie tam, ktoś ma już dotarcie po prostu.
No, by musiało się coś dziać. Oczywiście żartujemy, my lubimy sobie pożartować też trochę, jak jesteśmy na urbexie.
Ktoś miał parcie, ja wysadziłam.
<laughs>
Dobra, no bo...
Na piętro teraz staramy się na piętro tam jakoś dostać.
Tutaj nie było, widzę, kable już porozkradali.
Tak.
Okej, to idziemy na górę.
O, ciekawe jaki tu widoczek jest.
Więcej grafiki z
Tak, to takie typowe Urbex moją pasją. Fajne echo.
No to są fajne, fajne.
Chociaż te graffiti może niektóre coś znaczą, a nie jak kurna dewastacja w tej opuszczonej willi cygana, co?
Ej, ty! Zauważyłeś, że to jedna osoba malowała?
No mogło tak być, bo to takie podobne, nie?
Zobacz, tu masz tą samą nazwę, tu masz samą nazwę, tą samą, tą samą, tą samą.
No ale przynajmniej to nie jest, to jest opuszczone, to nie jest cudza własność, jak ta willa cygana, co te graficiarze od tego pomazali, no. Słynna willa cygana, co ta grupa tych graficiarzy, potem co raperzy to zaakceptowali.
Bartek będziesz mi
Komuś chyba program w klubie nie podskoczył.
Zdjęcie mam tutaj. Chodź! Idzie, ucieka.
A ty byłaś grzeczna dziewczynką, święty Mikołaj. Nie byłaś grzeczna, Marta?
Nie byłam grzeczna.
No to będzie rózga na święta.
No to daj mi rózgę.
W grudniu i na gołą pupę.
Co ty nie powiesz?
No.
O kurwa.
O, ja pierdzielę. Kocham Martę Winklewicz skreślone, kocham Paulę, ktoś napisał. To nie ja, żeby nie było. <laughs> Nie no, żartuję. Fajne widoki na dachu. A tu już są pewnie budynki, które nie są opuszczone. To tu się nie pokazujmy. Tutaj przed nami jest jakiś, nie wiem, wygląda jak to jak dom jakiś, nie wiem, czy tutaj ktoś... Znaczy no tak, wygląda jakby to jakiś dom, ewentualnie jakiś budynek, może mieszkalny.
Może właśnie tutaj żołnierze mieszkali wcześniej.
Wiecie, no koszary, to jednak koszary, czyli tu no w tych koszarach żołnierze przebywali, tak? Mieszkali, nocowali, bo w koszarach wojskowych oni żyją.
To jakby była stołówka. Zobacz, takie małe okienko.
Może, no. W ogóle zobaczcie, to takie płytki takie kuchenne, no. Tu coś mogło takiego być, tak. Coś związane.
Się posadzka zachowała.
Mogli tutaj wydawać posiłki lub coś takiego związanego z tym mogło być tutaj ewidentnie.
A, no to... Czy to stołóweczka prawdopodobnie, to może jakaś szatnia albo coś. Tak to wygląda, ale no tak możemy gdybać na chwilę obecną. Jak to wygląda. Czy to cały budynek? Tu pewnie jakaś łazienka była.
Nie ma sobie wejścia? Nie zauważyłeś wejścia na górę?
Nie, nie widzieliśmy wejścia na górę, żeby było. Czy to pewnie... Ale to nie ma góry, to jest
Kurtek nie skuli.
jednopoziomowy budynek. No. Jednopoziomowy budynek. Przejdźcie dziewczyny, przejdźcie, żebyście nie dostały z gałęzi. Dokładnie. Znaczy jest taka jakby góra, ale tylko jedna część.
O! Czy wam to coś mówi?
Wojak. <laughs> Dawid, patrz.
Dawid!
Twoje piwo, wojak.
Chodź, chodź na chwilę.
Wojak Urbex.
To coś?
Wojak?
A, wojak.
Wojak Urbex.
Dawny wojak urbex.
Nasza stara taka pierwsza robocza nazwa, Wojak Urbex. Tak się nazywał, zanim byliśmy Urbex Moją Pasją.
U góry było wejście.
Było, ale nie ma.
No ale nie ma, dobra, idziemy do następnego.
Się zmyło wejście. Tak, Wojak Urbex, pamiętam. Robocza nazwa. Wtedy tytuł taki był, jak w filmach są robocze tytuły, to tutaj była taka robocza nazwa, zanim się wymyśliło oryginalną nazwę pierwszą, główną.
Wtedy to amatorsko było.
Ach. W tym budynku nie byliśmy.
A tam nie pójdziemy.
Tam jest zamknięty teren.
Albo i byliśmy.
Nie, tutaj chyba nie byliśmy.
Nie, to nie.
My stamtąd. Budynek grozi zawaleniem. No tak.
Ojej.
Nie, ty to już... Ale już można zobaczyć. Przejść. To już typowe takie gruzy.
No,
Jak to było w tych fani gruzowiska, piszcie, odzywajcie się. Jak była akcja z tymi gruzami. Ja wam powiem tak, no wiadomo, że fajnie jest takie perełki urbexowe zwiedzać, gdzie są jakieś meble, zachowane, nie wiem, łóżka, w ogóle wszystko, tak? Dokumenty. A że pustostany, gdzie są tylko gołe ściany albo jakieś tam pojedyncze meble, może dla niektórych to nie robi wrażenia, tak? No ale my nie skreślamy takich budynków, uważam, że każdy budynek zasługuje na to, aby go szanować, te obiekty. I też można w jakiś sposób nagrać, no wiadomo, kto tam jak sobie życzy.
Ale to już jest może decyzja ogólna. My tam chcemy zwiedzać wszystko, co się da, co jest opuszczone.
Weź, właśnie, normalnie weź.
Nie tylko perełeczki, ale też takie budynki też opuszczone, takie są historyczne, tak jak te właśnie koszary wojskowe.
Już
No to jest historia wojska, tak? I ogólnie kawał historii też różnego formatu. Ale mówię, piszcie w komentarzach, czy lubicie zwiedzać takie bardziej właśnie perełki, czy takie też wam się podobają miejsca. Pewnie będzie tutaj większość takich perełek raczej fanów. Ale zawsze można się jakoś... O. Tam już byliśmy. W tej stołówce też obok byliśmy. To stołówka. Tam jakiś teren jest tam już zagrodzony. Tam będziemy się pchać. No i w Sopoko. Mamy już obiekt pierwszy zaliczony. Pójdziemy już na dach, tam nagramy zakończenie. I będziemy kończyć pomału odcinek. Tak więc, moi drodzy, kończę dla was eksplorację tych opuszczonych koszar. Pamiętajcie o nasz kanał zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek, zostawcie łapę w górę. Ja to wam się podoba. Jak macie jakieś ciekawe lokalizacje, to nas piszcie, naszego Facebooka, Instagrama, z bloga, linki w opisie filmu. Tak więc już na następnych eksploracjach. Siema!
Siema i zapraszamy!